Dzień dobry widzowie, witam was serdecznie w kolejnym odcinku naszych przygód okołoremontowych. Idziemy się przywitać z Farcią. Dzień dobry Farangiza.
Dzień dobry.
Proszę zdjąć maskę, jak mówisz do nas.
Nie, boję się przez kamerę zarazić.
A, widzów, bo jesteś przeziębiona.
No, gorączkę mam.
Ale już jest lepiej, ostatnie dwa dni było słabo.
Mhm.
Dzisiaj już jest lepiej. Co będziemy robić? Co będziemy robić? Gdzie idziemy?
Dzisiaj idziemy na taki fajny bazar, ja go lubię bardzo, byłam tam mało. No fajnie jest, ja pamiętam to, jak z, ma z małych lat tam byłam, już dawno tam nie byłam tak naprawdę. Pojedziemy sobie na taki ba bazar, który się nazywa Abu Sahi i tam sprzedają A G D. To jest lodówka, tak? Te rzeczy po polsku, R T V to jest.
W każdym razie wyposażenie będziemy kupować. Lodówkę, piekarnik, tego typu rzeczy. Mamy nadzieję przynajmniej, że będziemy kupować. Czekamy jeszcze chwilę na babcię, która idzie z nami. Ale jeszcze zanim przejdziemy do konkretów w tym odcinku, chciałem was widzowie serdecznie zaprosić, serdecznie zachęcić do wzięcia udziału w wyborach, które będą już w najbliższą niedzielę. Ja reprezentuję tutaj taszkencki obwód y, głosujących. Będę właśnie w komisji wyborczej, więc spełnię swój obowiązek, oczywiście. W pierwszej turze również spełniłem, spełniłem swój obowiązek. Farcia również by spełniła swój obowiązek, gdyby miała takie prawo.
Tylko że nie są obywatelką Polski.
Jeszcze. Wielu z was pewnie uważa, że o, nie ma na kogo głosować, więc po co mam iść na wybory, ale pomyślcie sobie w ten sposób, że idąc na wybory, kupujecie sobie prawo do narzekania przez kolejne kilka lat, a jak nie pójdziecie na wybory, no to wtedy nie macie prawa narzekać, więc chociażby z tego względu warto pójść.
Mm.
Dzień dobry babcia.
Hello, hello.
Hello, hello.
Это пакет.
Często niektórzy z was pytają nas, dlaczego tutaj jest, są zasieki, jest drut kolczasty obok, koło naszego domu. Odpowiedź jest prosta, bo tutaj jest e, baza wojskowa, chyba coś takiego. I ogólnie to ten dom, w którym my mieszkamy, to jest tak naprawdę dom wojskowy. I my mieszkamy w takim domu wojskowym, bo mieszkamy u babci, a babcia mieszka w tym domu wojskowym. Kurde, masło maślane mam wrażenie, ale mieszka w takim domu z tego względu, że była wojskową w przeszłości. Pracowała tutaj w wojsku i to jest taki no dom, który dostała za służbę.
Кудрявый.
Assalamu alaikum. Wiecie co? Przypomniała mi się pewna historia. Jak pierwszy raz w życiu przyjechałem tutaj do Uzbekistanu, to było cztery lata temu. Pamiętam, że na jednym z pierwszych filmów powiedziałem, że bardzo dziwi mnie kultura jazdy samochodem w tym mieście, w tym kraju. To, że wszyscy ciągle trąbią, że jest taki chaos i tak dalej. I pamiętam, że ktoś wówczas w komentarzu pod tym filmem Napisał, że nie mam racji, że tutaj to tak funkcjonuje, bo powinno tak funkcjonować. Po prostu jest taka kultura i ludzie poprzez klaksony i taką chaotyczną jazdę się komunikują. Teraz jestem tutaj już od czterech lat w zasadzie i utwierdziłem się w przekonaniu, że to nie jest taka kultura jazdy, tylko zupełny brak kultury jazdy i ludzie po prostu jeżdżą jak kretyni. Dotarliśmy do bazaru Abu Sahi. I będziemy teraz szukać tego typu rzeczy. Pralki, piekarniki, płyty gazowe i różne takie. A jeszcze tylko na chwilę wracając do tematu właśnie tej jazdy samochodów tutaj, to wam powiem, że po drodze właśnie na ulicy widziałem Poloneza. Pierwszy raz zdarzyło mi się w ciągu tych kilku lat pobytu tutaj widzieć na uzbeckich ulicach Poloneza. Legendę P R L-u. Nie zdążyłem wam tego nagrać, no ale chociaż wam o tym opowiem. Pan nam teraz tutaj tłumaczy, czym się różnią różne płyty gazowe. Jaką wybrać, jaką warto wybrać. Ha, pan tutaj taką płytę zrobił i to powietrze tak mocno ciągnie, że przyciąga tą płytę. A patrzcie, jaki trik w ogóle. O, fajnie. <laughs> Nie trzeba dotykać, to się na sensor włącza i wyłącza.
I bu ham garantiya qancha bunda?
Zobaczcie.
Bundan besh yil garantiya.
Bunda ham besh.
Oj.
Wolniej.
Dobra. Działa. I tak wyłącza.
Ishlayotganingizda qo'lingiz yopiq.
Fajne, nie? To kosztuje około sto dolarów, sto piętnaście dolarów.
Ha, tegmay.
A taka płyta kosztuje sto czterdzieści dolarów.
Ya buni qarang, mebelda chiqarib или bu turadi.
Możecie sobie porównać do cen polskich. Nie mam pojęcia, jak to w Polsce wygląda. To, tylko że to jest chińszczyzna, nie? Chińskie rzeczy. Ale chińszczyzna to nie jest taka stereotypowa chińszczyzna, nie? Bo dzisiaj chińskie rzeczy to jest jakość bardzo często. To nie jest jakaś tandeta, jak pewnie się zakorzeniło w wielu umysłach. Często chińskie uchodzi właśnie za jakościowe w dzisiejszych czasach. Lodówki są na przykład firmy Zifler, Tech, Beston, Haier. Haier to jest chyba niemiecka. I ceny to są jakieś pięćset dolarów.
To jest turecki, trzysta trzydzieści.
Tutaj jest sześćset trzydzieści, sześćset pięćdziesiąt dolarów. No, więc tak to się mniej więcej prezentuje. Jak wrażenia z pierwszego sklepu? Co sądzisz?
Fajne.
Ile wszystko wyszło?
Za tysiąc siedemset dolarów wyszła lodówka siedemdziesiąt głęboko, mega duża lodówka, fajna.
Zdejmij, proszę, bo słabo słychać.
Wyszła w tej cenie lodówka, wyszła w tej cenie pralka, wyszedł okap, wyszedł piekarnik, wyszedł gaz do góry i odkurzacz.
Płyta gazowa, nie?
Płytę gazowej, odkurzacz e, Samsung. I niektóre rzeczy chińskie, niektóre niemieckie.
I twierdzisz, że taniej niż w tym sklepie, co byłaś w tym supermarkecie, tak?
No dużo, bo w supermarkecie lodówka się zaczynała od ośmiu, od dziesięciu dolarów uzbeckie jeszcze, nie?
ośmiu, dziesięciu?
ośmiu dziesięciu milionów sumów. A to jest jakieś siedemset dolarów, a tu lodówka taniej i jest turecka.
Mhm.
Nie, mi się wydaje, na bazarze jest dużo taniej.
Mi też się podobało, ale idziemy popatrzeć dalej, bo tutaj takich sklepów jest chyba sporo, prawda?
No cały bazar jest wprost, także potem zawrócimy na prawo, zobacz jak tam jest głęboko.
Tak, cały bazar, cały ogromny bazar czeka nas. No pochodzimy sobie tutaj trochę, prawdopodobnie.
Угловая все есть.
Dobra, jesteśmy po długiej wizycie i tutaj wyszło w sumie po bardzo podobne rzeczy, grubo ponad sto dolarów taniej. Fajnie.
No.
Jedna rzecz mnie tak zbiła trochę, bo jak ktoś mi mówi, że uważajcie, bo na bazarze jest dużo oszustów, którzy sprzedają niby oryginał, a tak naprawdę to jest podróbka, to mi się od razu czerwona lampka zapala. No ale dobra, to może jest taka moja przywara po prostu. Idziemy dalej, jeszcze parę stoisk obejdziemy sobie. Dobra widzowie, zdecydowaliśmy się na rozwiązanie takie, że część rzeczy kupujemy w jednym sklepie, część rzeczy w drugim sklepie. Kupujemy piekarnik i płytę gazową i jak to się nazywa? Okap oraz pralkę firmy Hoffman w sklepie, który sprzedaje tylko rzeczy Hoffman, prawie tylko rzeczy Hoffman. No i tutaj kupujemy taką płytę gazową, taki okap, znaczy się nie taki, podobny, taki mniejszy. O, dokładnie taki. Kupujemy też taki piekarnik. Ogólnie to ta płyta jest ze szkła hartowanego i tutaj pan sprzedawca nam mówi, że niektóre takie szklane płyty, to one jak długo się gotuje, to, to mogą pęknąć. Ta ma podobno gwarancję, że minimum dwanaście godzin wytrzyma. Można sobie gotować i nic się nie wydarzy. Brzmi fajnie. Mam nadzieję, że to prawda. Ta jest ogólnie fajna, tylko że ona była prawie dwa razy droższa, jest taka matowa. To jest jakiś inny materiał, nawet nie wiem jaki. Ale wszystko jest tutaj takie dopracowane bardzo fajnie, mam wrażenie. I samo w dotyku jest. No ale to już wiadomo, takie kwestie estetyczne, nie? Bardziej. Kupujemy też pralkę, bardzo fajną. Wam zaraz pokażę, jak wygląda. osiem kilo ma i kosztuje pięćset dolarów chyba? czterysta pięćdziesiąt. Skolka? Ona stoi? Z dostawą czterysta trzydzieści dolarów. Rachmat. Oprócz tego kupimy jeszcze lodówkę też w innym miejscu. Finalnie nie zdecydowaliśmy się na tę opcję z pierwszego sklepu, w którym byliśmy, w którym nam się podobało. Z tego względu, że pochodziliśmy, pogadaliśmy ze sprzedawcami i nam powiedzieli, że te firmy, które tam właśnie, te firmy, no te firmy produkujące sprzęty właśnie w tamtym sklepie, to one są krótko na rynku i nie wiadomo tak naprawdę, czego od nich oczekiwać, jaka jest funkcjonalność tych sprzętów. Więc stawiamy na bardziej takie sprawdzone urządzenia, na takie, które już są długo na rynku, które mają jakąś markę. Tak naprawdę, co najciekawsze, cenowo podsumowując, te wszystkie sprzęty wychodzi praktycznie tak samo, sto dolarów różnicy dosłownie. Więc wydaje mi się, że nie ma żadnego dylematu w tym układzie, bo płacimy no dosłownie praktycznie tyle samo, jest tam pięć procent różnicy łącznie w cenie, a mamy po prostu solidną markę, więc fajnie. Tylko tyle, że się trochę więcej nachodziliśmy i nie kupujemy tego wszystkiego w jednym miejscu. Ale cóż, idziemy teraz wyciągnąć gotówkę, żeby zostawić zadatek. W ogóle to na tym bazarze mam wrażenie, że nie przeginają tak z cenami, jak to bywa na jakichś takich innych bazarach poświęconych inne, innemu typowi asortymentu, bo naprawdę wszędzie chodziliśmy i na każdym stoisku w zasadzie mówili bardzo podobne ceny na, na takie same albo podobne sprzęty. Więc chyba, chyba tutaj jest tak bardziej uczciwie w tym temacie. Mam przynajmniej taką nadzieję. Jesteśmy w sklepie z lodówkami i tutaj jest właśnie lodówka, która w Farze bardzo się podoba.
Может, и мне потом здесь взять мидии?
I ona wygląda tak.
Видите, да?
Jest z firmy Midea. Nie wiem, jaka to jest firma, ale podobno klub piłkarski Manchester City za nich ręczy, więc wierzymy im, powiedzmy.
И
I czym się charakteryzuje ta lodówka?
Aparat jego tam mrożący jest japoński.
Вы то, что она влажность имеет немножко.
нет, у него воздушное
Okej.
To jest japoński, mi to bardzo przekonuje, że nie jest chiński.
охлаждение, это не вопрос. Да, воздушное охлаждение.
Mamy tak już takie, wiesz, że wszystko jest chińczyzna większość.
Ну, у него, знаете, большой плюс в чем?
I tutaj coś jest suche czy wilgotne? O co chodzi?
Odrobinkę jest wilgotne powietrza, na przykład jak zieleninę coś schowasz, pan mówi, do siedmiu do dziesięciu dni to stoi normalnie,
У него э, инвертор, это экономично для электричества. Очень экономит, конечно, однозначно.
Тогда и мне
wysycha, wiesz.
Экономит больше
надо взять.
Jest
Aha.
колоссально, да.
wilgot taka i przemiana tego jest.
Okej. Ile kosztuje taka lodówka?
Слушай, надо и мне потом взять тогда
sześćset osiemdziesiąt.
sześćset osiemdziesiąt dolarów i ona ma siedemdziesiąt centymetrów szerokości.
сразу.
I też ma taką funkcję, że ona może się otwierać zarówno z jednej, jak i z drugiej strony.
Вот эту зону видите? Вот эту зону видите? Это специальная полочка для алкоголя, да?
Tylko trzeba tu przestawić zawiasy.
Да, вот.
Fajne.
Pan mówi, że dla alkoholu to jest, wiesz? Dla butelek to jest dobre.
A my nie pijemy. To niech zniżkę nam zrobi.
Wino pijemy.
W porównaniu do tej, co na początku patrzyliśmy, która była firmy Beston czy
Men ham olsam bo'larkan.
Kassasi zo'r, paketlari ham ancha yaxshi.
Betson, już nawet nie pamiętam, jak to się mówi, to jest około no, dziewięćdziesiąt dolarów droższa, ale też jest podobno dziewięćdziesiąt dolarów lepsza. <laughs> Tutaj można też regulować temperaturę.
dwa cztery mati, wiesz?
O, temperatura samej lodówki jest od dwóch do ośmiu, zamrażarka jest do dwudziestu czterech.
Do ośmiu.
Yigirma to'rtdan keyin yana bitta bosiladi, уже super заморозка bo'ladi.
Tak, tak to wygląda. Od dwóch do ośmiu lodówka i od dwudzie-, minus dwudziestu
Juda super bo'lmagani ham kerak.
Ha, shu yo'q,
czterech do ilu?
Ale jak jeszcze klikniesz, będzie mocne zamrażanie.
o'rtacha to'g'irlab qo'ysangiz bo'ladi o'zi.
Mocne zamrażanie.
Jeszcze bardziej będzie mocne zamrażanie.
Yigirma to'rtdan ko'proq.
No dobra, w każdym razie mocno mrozi. Napiszcie, co sądzicie.
Shundan ikkita kerak sizga.
Ja bym wolał chyba ciemny kolor, taki bardziej czarny, matowy. Ten akurat nie jest matowy, ale taki czarny matowy bym wolał. No ale cóż.
Ha, любой narsa bilan
Z moją żoną się nie negocjuje. To znaczy się negocjuje cenę, ale nie wygląd lodówki. Poza tym bierzemy również tutaj klimatyzację. I jeśli chodzi o klimatyzację, to wszyscy, którzy zajmują się klimatyzacją, to pytaliśmy też ludzi, którzy nie, niekoniecznie to sprzedają, tylko montują, to polecają właśnie tej firmy Midea, bo ona jest podobno, te klimatyzacje są niezawodne, no i są przystępne cenowo w miarę. I taka klimatyzacja, my potrzebujemy dwie klimatyzacje. Nie wiem, jak to się określa właśnie ich moc, ale dwunastka w każdym razie kosztuje czterysta trzydzieści pięć dolarów i w to już jest wliczona, no, zamontowanie tego. I to powinno wystarczyć na całe nasze mieszkanie. Całe mieszkanie ma siedemdziesiąt cztery metry, no powinno być ok. Niespodziewany zwrot akcji, co się stało?
Babcia też kupiła sobie lodówkę.
Taką samą jak my?
Bo ona potrzebowała i tak, wiesz?
No, za-, zamiarowała kupić już od dawna.
Tak.
Ej babcia, Raz na jakiś czas powtarzająca się kwestia, pytacie nas, czy zrobimy podsumowanie finansowe całego projektu pod tytułem Mieszkanie. Tak, zrobimy podsumowanie na sam koniec. Wszystkie koszty podzielimy na kategorie i wam to wypunktujemy, żebyście mieli pojęcie, jak to wyglądało, ile nas to wszystko kosztowało, jak może wyglądać właśnie kupno i remont mieszkania w Uzbekistanie. Zadowolona z zakupów?
No, bardzo zadowolona. Babcia też kupiła, my też kupiliśmy. Odrobinkę może drożej wyszło, ale wszystko kupiliśmy z długą gwarancją i takim bardziej markowe. Jak na nasz, no, na nasz, na nasz rynek to jest jakościowe, jest taki pierwszej kolejności, wiesz.
Jakościowo. Ale nie dużo drożej wyszło tak naprawdę.
Teraz sobie idziemy na inny bazar, pieszo chyba się przejdziemy albo taksówką, bo tu są takie techniki, takie wiesz, rzeczy.
Technologia, te, techno, technika.
No, technika, a my potrzebujemy zmywarki, więc on mówi, że idziecie na inny bazar, bo tu nie ma, tylko kilka będą w sklepach, wybór mało. Więc pojedziemy, a tam też jest dobry bazar, wybór jest duży, ten co lubimy.
Tylko jeszcze poprawię, nie zmywarka, bo zmywarki nie kupujemy, nie będziemy mieć zmywarki, tylko zlew. Jesteśmy na tak zwanym bazarze Bektopa, czy dobrze mówię?
Piek topy.
Bektopę. I będziemy szukać tutaj przede wszystkim zlewu, czy czegoś jeszcze, czy nie za bardzo?
Zlew tylko kupić musimy, no.
Zlew. Więc szukamy zlewu. Taki na przykład pan nam proponuje.
Wcale osiem
Fajny jest, kosztuje siedemset pięćdziesiąt tysięcy sumów, czyli jakieś pięćdziesiąt, sześćdziesiąt dolarów może.
On M B tam.
pięćdziesiąt około chyba. Fajny jest, bo ma takie, tutaj można płyn albo mydło nalać.
Będę prosto kombinami или w cenie? A to też dają Mati w komplecie.
A w komplecie deska jest, tak? Też. No, fajny całkiem. Pierwszy sklep, do którego weszliśmy, już w sumie jest to, czego potrzebujemy. To dobry znak. Ten bazar nie jest poświęcony tylko takim rzeczom typowo pod kuchnię, jakieś zlewy czy coś. Są tutaj też jakieś kafelki, tapety. Ogólnie taki do wystroju domu, do remontów, nie? Farby tutaj na przykład są. Kiedyś na chwilę byliśmy tutaj z wami, ale dosłownie na chwilę, bo nie znaleźliśmy akurat wówczas tego, co potrzebowaliśmy, ale teraz mam nadzieję, że będzie inaczej.
Ja тебе dawałam как удобно. Суббота.
My już w ogóle po tylu tych bazarach chodziliśmy tutaj w tym kraju w czasie tego remontu, że oczopląsu można dostać naprawdę.
No мы все уже оставили, мы все, да.
Chyba wszystkie bazary obskoczyliśmy. Nie no, bez przesady, nie wszystkie, ale bardzo dużo, naprawdę bardzo dużo. Dobra, pochodziliśmy trochę, ale wracamy jednak do pierwszej opcji. Nie ma aż takiego wyboru, jakbyśmy chcieli. To znaczy, jest dokładnie taki, o jakim marzyliśmy, że tak powiem. Tutaj w tym pierwszym sklepie i cena nam też odpowiada, więc chyba weźmiemy, co, Fariś?
Tak, weźmiemy. A ten się będzie podoba ci się?
Podoba mi się.
Bo zobacz, można włączyć do gniazdka, mamy tu na, gniazdko na tym. I wtedy on grzeje to na ręczniki.
Ale to już raczej potem i tak kupimy. Takie, jakby to powiedzieć, nie do końca potrzebne wyposażenie, bo teraz kupujemy takie rzeczy w stu procentach, które są konieczne, żeby je wmontować już teraz. Pewne rzeczy można trochę później, nie? Tutaj w tym sklepie ewidentnie jest wszystko do kuchni. Tak, sklep dedykowany właśnie kuchni. Jeśli chodzi o takie, tutaj jest na przykład taki kamienny zlew, to nam go nie polecaliście, bo się może podrapać. Bierzemy jednak taki zlew.
Wygląda w ten sposób.
Ten chcesz Mati, czy ten taki?
To jest fajne, bo tutaj można już umyte naczynia, naczynia sztućce położyć. I on jest trochę większy niż ten, który, na który początkowo zwróciliśmy uwagę. Chcieliśmy ciemniejszy, ale jednak weźmiemy jaśniejszy, bo on jest bardziej funkcjonalny. Lepszy jest po prostu, nie?
Sakson blokka tushadi.
Ja mam точно razmier beradi, ularga unaqa narsa tushunmayman.
siedemdziesiąt osiem centymetrów ma.
O'zlari aniq
Ja w ogóle bardzo chciałbym mieć w końcu duży zlew, bo we wszystkich domach, w których mieszkamy, czyli w Polsce i tutaj w Uzbekistanie u babci, to mamy małe zlewy i bardzo ciężko się myje naczynia. A duży zlew to jest dużo wygodniejsze mycie naczyń.
Albo tutaj, tutaj, albo tu. Możesz taki dozator tak zwany do, domontować.
Dozownik.
I tam żel będzie, wiesz?
Taki.
Ja mu poprosisz matowy żel pan nam dał.
O.
Tak będzie.
Takie coś. Taka sztuczka. No i w komplecie idzie taka deseczka też. Fajnie.
Babci możesz oddać, jeśli się spodobało.
Tak?
Что, баб?
Babci oddamy. Babcia, to dla was podarek.
Это мне подарок. Ой, ой, ой.
<laughs> Babcia zadowolona, my zadowoleni. Lepiej być nie może. A jaka jest cena tego zlewu?
siedemdziesiąt pięć dolarów.
siedemdziesiąt pięć dolarów, tak? Spoko. A jeszcze ostatni rzut oka dla widza kochanego, jak to wygląda? Wygląda to tak. Właśnie, tutaj jest taka półeczka, powiedzmy, na umyte naczynia. Jest bardzo głęboki zlew. I tutaj to mi się podoba, taka półeczka na sztućce. Zakup dokonany. Teraz będziemy szukać taksówki, która nas zawiezie z naszym super nowym zlewem do domu. Farcia, kilka słów na zakończenie. Pożegnaj widza.
Jestem zmęczona, kilka słów. To jest, jestem zmęczona.
No, choro, chora, chora jeszcze jesteś, to też na pewno nie pomaga dzisiejszym zakupom, ale daliśmy radę.
No.
Wszystko udało się kupić, nawet trochę więcej niż zaplanowaliśmy, więc jest fantastycznie. Teraz możesz ze spokojnym sumieniem pojechać na paznokcie.
No, jest fajnie. Tak, teraz już spokojnie jadę załatwiać swoje rzeczy. Jutro idziemy oglądać meble.
Na ten moment to by było tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku, który na pewno nastąpi bardzo wkrótce. Miło było.
Tak jest. Fajnie, że byliście, fajnie, że oglądaliście.
Do zobaczenia niedługo. Lajkujcie, kochani, lajkujcie. Miłego dnia.